Przestroga. Przeglądam atlas, nie widzę nic. Taniec mgieł zasłania przyjazną panoramę. Klawisze drzew znaczą nieznany szlak. Ogień trzaskiem budzi z odrętwienia. Przychodzę oddać pracę. Drzwi zostały daleko. Wrośnięte głęboko ślady stóp wypełnia piach. Perspektywa. Niezdecydowany, chybocząc się, szukam pomiędzy miejsca. Brzask zaprasza. Drążone kroplami żleby górują nad doliną. Wyglądają zupełnie inaczej. Dzwonek telefonu umilkł. Wodząc po ostrołukach rozterek, rozumiem jedynie częściowo niedokończony szkic. Zwątpienie. Szukając kolejn, kamyk wchodzi w niewiadome, raniąc na przemian miejsca pod stopami. Światło i mrok walczą na argumenty, uderzają o kraty, odczytując drżenie korytarzy. Głęboka cisza bezpośrednio daje znać po czasie, próbą przycięcia szponów zamkniętych w twierdzy nieczytelnych myśli. Rozdarcie. Zahaczając o ciernie, zwinięty, poodzierany liść polecony nie dotarł na miejsce. Świt sączy białe wino, nie pisze recenzji dnia. Statystyka absurdu zachłannie przyjmuje dane. Wielogłowy kolos błyskawicznie zapisuje rubryki, wypełnia puste miejsca przy datach pechowo urodzonych. Raj obiecany. Bawiąc się na podwórku, dzieci szukają nieistniejących zamków przy podmurówkach bloków. Pogięta łyżeczka nabiera podejrzeń, rozsypując cukier z głów zaproszonych gości. Obok kontenera nietknięta kromka napawa szczęściem kościste cienie. Dziękuję bardzo.